Instalacja zrobiona. I tak o, ten przewód jest do zasilania plus. Tu jest kostka zrobiona. Brązowy zasilanie pompki paliwowej. Czerwony rozrusznik. Pomarańczowy zasilanie do plusa. Tutaj ładowanie. Czarno-szary. Żółto-szary to jest ciśnienie oleju, kontrolka. I tutaj jest temperatura wody, biało-szary. Reszta zaklejona, niepotrzebne. Tutaj zrobiona instalacja. Wszystko pochowane, żeby nie było widać. Tu jest immobilizer cały z kluczykiem. Sonda lambda. Bezpieczniki. Map sensor. Do kolektora ssącego podpinamy. Przekaźnik działa. Sterowanie przepustnicą. Świeczek krokowy. Tutaj alternator, rozrusznik i masa. To jest masa. Reszta cewki, wtryski. No i tutaj podpinamy kostkę do czujnika oleju, czujnik położenia wału. Tutaj jest czujnik wody. To jest do separatora paliwa, to niepotrzebne, będzie luźne. No, instalacja gotowa. Podłączymy do silnika, co jest na palecie. Odpalę, sprawdzę, czy wszystko działa.